Natomiast, panie wójcie, panie przewodniczący, nie to, żeby tu krytykować, bo po to jestem radnym też, żebyśmy my wspólnie współpracowali i ja muszę się wsłuchiwać w głos mieszkańców i ten głos muszę przekazywać na radach, na sesjach. W kwestiach na przykład takich prozaicznych, no właśnie porządku. E, prośba albo taki no jakby racjonal, racjonalizatorski wniosek e, do tych pracowników, którzy są przysyłani tak jakby tylko has na hasło, nie? Że słuchajcie, no bo my zgłaszamy, czy tam pani sołtys, czy ja zgłaszamy, tu trzeba wykosić, tam jest brudno, tutaj tego. Za tym pracownikiem musi iść, musi iść kontrola. Musi ktoś po prostu, no nie wiem, czy pani Ewa, czy, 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 czy pan Ziemowit, czy ktoś musi to przyjść skontrolować, bo yy, po prostu my, no tak jakby tutaj wyczuwamy, że oni tutaj za karę przechodzą, nie? Do Giewartowa za karę przechodzą. Ja dzisiaj rozmawiałem z panią Ewą, mówię, no pani Ewo, na temat tych skwerków, trochę tej kory wypielić, zrobić tak, na, no żeby to estetycznie było. No to oni nie zrobili, no ona się dziwi, no to kto, no, no kto ma to kontrolować? Po prostu to są zwykłe, nie, nie no, niosące ze sobą jakichś nakładów, ale takie usprawniające rzeczy. No musi być większa kontrola yy, nad pracownikami, którzy przychodzą cokolwiek robić i właściwie ona nie powinna być taka akcyjna, tylko ten pracownik, on sam powinien wiedzieć. Panie Janku, tam do Kosewa proszę jechać, bo tam jest syf. Panie Franiu, czy tam gdzieś jedziemy do Mieczownicy, czy jedziemy do Giewartowa, czy tam gdzie tego. A nie, że no, tylko jest akcja. Sołtys dzwoni, radny dzwoni, no przyjdą, pokręcą się, porobią. Yy, nie jest to skontrolowane i, i potem, no po co te nerwy, nie?